Być może udało Ci się oglądnąć jeden z moich ostatnich odcinków na vlogu, kiedy mówiłem o tym, jak działa kultura zapierdolu. W projektach bardzo często jest tak, że ona w pewnym sensie, w ograniczonym zakresie może być przydatna. O co chodzi? W projektach bardzo często jest tak, że pewien zasób jest wąskim gardłem tego projektu. Zwłaszcza jeżeli mamy firmę, w której robimy więcej niż jeden projekt równolegle, albo korzystamy z podwykonawców, którzy mają to samo co my, czyli pracują na więcej niż jednym projekcie. Albo też, kiedy mamy zasoby, które mają zadania operacyjne i zadania projektowe. Okazuje się, że istnieje coś takiego jak wąskie gardło, czyli zasób, który limituje szybkość realizowania projektu. Jeżeli mamy pojedynczy projekt, to najczęściej wąskim, jako wąskie gardło należy potraktować łańcuch krytyczny, czyli wszystkie zadania, które są na łańcuchu krytycznym. Dlaczego? One limitują nam, kiedy zostanie zrobiony projekt. Więc musimy potraktować je w ten sposób. No ale dobra, ale co ma z tym wspólnego kultura zapierdolu? Otóż ma i to bardzo dużo, bo jeżeli przypilnujesz, żeby te osoby, które pracują nad zadaniami na łańcuchu krytycznym, bądź też są wąskim gardłem projektów, pracowały na maksa, to one niestety trochę muszą zapierdalać. Nie mogą poprzestawać, one muszą pracować na maksa. Jest tylko jeszcze jedna rzecz, żeby to dobrze zrozumieć. Zasada podstawowa T O C mówi tak, że owszem, proces Pugi jest bezwzględnie jednoznaczny. Znajdź ograniczenie, czyli to wąskie gardło, eksploatuj je, czyli spraw, żeby zapierdalało, ale też podporządkuj wszystko pod tą decyzję. Czyli inne zasoby mają wspierać ten zasób. Wiele razy widziałem, że inni sobie tak siedzą i patrzą, ha, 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 on zapierdala, a my nie. No nie, nie ma. Jeżeli ktoś się nie wyrabia i jest wąskim gardłem i nie wyrabia się dlatego, że warunki go do tego zmuszają, a nie dlatego, że się opieprza, no to faktycznie należy go pomóc i wszyscy muszą to rozumieć. Musisz pracować na maksa, jeżeli jesteś wąskim gardłem, ale też masz prawo wymagać pomocy od innych. Proces Pugi mówi jeszcze o czwartym punkcie, czyli zainwestuj w wąskie gardło, czyli być może zatrudnij następną osobę albo narzędzia lepsze kup.
I punkt piąty, wróć do początku, czyli sprawdź, czy ograniczenie się nie przemieściło, po to, żeby inercja nie stała się twoim ograniczeniem. Więc tak, w ograniczonym zakresie, w projektach kultura zapierdolu ma sens, ale tylko w bardzo ograniczonym zakresie. Natomiast wszyscy, którzy nie są na łańcuchu krytycznym, nie robią zadań na łańcuchu krytycznym, ani nie są wąskim gardłem projektów, powinni takiemu wąskiemu gardłu albo osobom, które wykonują zadania na łańcuchu krytycznym, stale pomagać.